No siema, siema, z tej strony młody ShizeR, ShizeR i SoWizer. W dzisiejszym odcinku chciałbym wam przedstawić najlepsze ustawienie do tarczy balistycznej. W tym odcinku nie będzie gameplaya z gry, tylko właśnie ust- najlepsze ustawienie do tarczy. Przechodząc dalej. Ustawiamy tarczę balistyczną w jakiej chcemy wyposażeniu. Ja mam na pierwszym miejscu. No, to jest broń do walki wręcz, tarcza balistyczna. A więc tak. Ubieramy kamuflaż, czarny kamuflaż, żeby dobrze biła. Damage ma większy wtedy. Dalej. Bierzemy dużą nalepkę Los Angeles, czerwoną. Ona daje tak samo hitboxa większego. No i ostatnia rzecz, naklejka Pustynna Śmierć. Ona daje, że tarcza się nie świeci u rywali. Może być też miłośnik roślin. A jak ktoś tego nie ma, to już wam mówię, co może być. Jeden strzał, jeden trup też jest bardzo dobre. Tylko że to daje ten, że broń jest cichsza, nie? Że nasza tarcza ciszej bije. Dobra, przechodząc, przetestujmy broń. Ja już ją mam zrobioną. Bierzemy. Jest moc, jest moc. Tutaj sobie bijemy tu tarczą. Bierzemy naszą M cztery. O, o, o. I z tarczy dobijamy. Tarcza, jak widać, zabija na dwa hity. Mocna jest, mocna. No i to chyba tyle. A więc dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć, cześć.